Mam już maliny. Fasola mi już dojrzewa, strąki są. Cebuli nasiona i powoli dojrzewają, ale kiedy dojrzeją, to trochę trudno powiedzieć. Poza tym pierwszym największym dojrzewają już inne. A dziś będzie pierwsza degustacja. Zbierałem już nasiona sałaty, ale jak widać ciągle kwitną. Moje jabłka dały się już prześcignąć winogronom. Nie wiem skąd i nie wiem nawet co to. Jakiś taki trawowy. Jak ktoś wie, co to za spiralek, to mi powiedzcie. Kilka malin późnych. Kwitną jeszcze pachnące róże. Pachną wybornie. No pachną. Mm, już się robi zimno. Pewnie już niedługo przestaną kwitnąć. Ale jeszcze kilka będzie przez jakiś czas, może kilka tygodni. No i będę tęsknił za tym niezwykłym aromatem. Fasola już żółknie. Niebawem będę zbierał. Ale obok kwitnie. Więc też zbiory to jeszcze potrwają, potrwają. Tutaj na nie do końca mojej grządce zebrałem truskawki. No dacie wiarę. Początek września i truskawki zbieram. Właśnie sprawdziłem. Śpiące słoneczniki dojrzały. Mają pyszne, chrupiące nasionka. Zbieram. Zbiorę drugą porcję winogron. Widzicie, jakie piękne, zielone, już dojrzałe. Hehehe. Niniejszym chcę Wam zaprezentować mój ulubiony, chyba, a przynajmniej jak do tej pory, ten, którego sam uprawiam, kwiat ozdobny. Nie, to nie jest to. Tu się zaczyna. Tutaj już przekwitł i mam nasionka na kolejny wysiew. Chodź tu kwiatek. No takie. A co to jest? Po... Powój. Ale nie myślcie, że jest tylko jeden.
Tu przekwitły. Tak, więc jeśli ktoś chce takie piękne powoje mm, ode mnie, no to zapraszam i trzeba coś zaoferować. Też w miarę gustownego. A kto to przyszedł na śniadanie? No, tu orzech jest, widzicie? A tu jest konsument. No, takie dwa naraz od razu do pyska. A co się będzie chrzanić z jednym? Hurtowo. O, widzicie? Słoneczniki patrzą tam. To już są zebrane. Ale patrzyły tam, patrzą tam. A tam jest wschód. Dobrze, to tym razem wydaje mi się, że już nasiona cebuli dojrzały. Chyba nawet kilka powypadało. Ja je zbieram, wkładam do ziemi. Będę je mroził, zimował na podwórku. I mam nadzieję, że wrosną z nich cebule w końcu. I jeszcze poziomki kwitną. Ruszamy się po gąszczu malin. I co odkrywamy? Ło, kopalnia słodyczy. Mi to się już ledwo w łapie mieści, a tam jest jeszcze z trzy razy tyle. No nie widać za bardzo, ale pochowane pod liśćmi są. No to taki mam tutaj zbiór. Śniadanie mistrzów, bardzo fit. Super smaczne, naturalne cukierki, a nawet lepsze, bo za darmo i smaczniejsze. Cukierki na śniadanie i to ma być fit. <laughs> O, coś leci. Tu jedno, a tam drugie. I krzyczy, słyszycie? A co to jest? Kto mi powie? Ten ma lajka.
Mam tu tą różę, chciałem ją ująć ręką do nosa, żeby powąchać, a ta mi się wzięła i o, widzicie, i się rozsypuje, tylko dotknę płatki. Lećcie, zasilajcie glebę swoim aromatem. Jesień już zaczyna zbierać swoje żniwa. Jabłko prosto z drzewa. Cóż może być lepszego? A to są liście powoju. Zauważcie sobie, jak fasola tutaj y, owija sztywne, wysokie mm, pędy marchwi, y, którą będę podcinał, bo już nasiona dojrzały, ale podetnę tylko kwiaty, a łodygi zostawię i sobie fasola na nich będzie rosła. Jak to się mówi, gildia. Kolejne maliny. Więcej znaczy lepiej. Jedna garść, druga garść. Teraz przystąpię do drugiego zbioru pomidorów. Własne, najlepsze. Polecam. Kolejny dzień, kolejne maliny. Jak się nie zbierze słonecznika na czas, to się słonecznika nie ma. Nie wszystkie słoneczniki od razu są gotowe do zbioru. Akurat tutaj dwa mam takie, które trochę później zakwitły albo wolniej dojrzewają, nie wiem. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu jeszcze jeden, drugi, trzeci kwiatek, czwarty, piąty, szósty i największy, jeszcze nie dojrzały. Przynajmniej nie do końca, za kilka dni powinien być. A nie wiem, czy go tylko ściąć, czy czekać, aż te małe wyrosną i zakwitną. No ciekawe, jak to będzie, może do grudnia. <laughs> Kolejna dostawa winogron do brzucha. Ale będzie słodkości.